To ja jestem pierdolnięty. Czy ty jesz pomadki w imieniny swoje?
Ale pomadki się mówi na czekoladki inaczej. Co wy gadacie?
Zaczynam nie wierzyć w swoją trzeźwość.
Ej, bo czat też nie wie, że chyba teraz moją coś, wiesz, no normalnie się mówi. No co wy gadacie?
Co ty
Czemu mi znaki Nie, no... Nie, dobra. Muszę googlować teraz.
Ty zamiast czekoladek pomadki dostajesz.
No mówi się normalnie pomadki. Oj, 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 u mnie to jest chyba kiepsko.
Nie. Pomadki czekoladki. Nie ma czegoś takiego.
To może u mnie na wsi się tak mówiło.